Chcesz zwiększyć swoją produktywność lub grać bez plątaniny kabli i to bez wydawania fortuny? Dziś mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie przedstawiamy najlepsze bezprzewodowe myszki z Temu w kategorii cena-jakość, od kompaktowych, lekkich modeli do codziennego użytku i pracy na laptopie, aż po bardziej zaawansowane opcje z wysoką precyzją, wieloma programowalnymi przyciskami i stabilnym połączeniem. Przeanalizujemy ergonomię, żywotność baterii, rodzaj sensora, design, kompatybilność oraz oczywiście to stosunek jakości do ceny, abyś mógł wybrać mysz, która najlepiej dopasuje się do Twojego stylu pracy lub grania. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer 1. SHARK. Miałem okazję przetestować bezprzewodową myszkę gamingową ATACK i muszę przyznać, że bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Już od pierwszego użycia czuć różnicę dzięki ultralekkiej wadze, tylko 49 gramów. Mysz jest bardzo wygodna nawet podczas długich godzin pracy czy grania, umożliwia szybkie i precyzyjne ruchy bez zmęczenia nadgarstka. Dołączona taśma antypoślizgowa pomaga zachować pełną kontrolę, nawet podczas emocjonujących rozgrywek albo gdy dłonie się pocą. Dużym plusem są programowalne przyciski, dzięki którym można ustawić skróty idealnie pod siebie, zarówno do gier, jak i do pracy. Bateria też robi wrażenie. Litowo-polimerowy akumulator wytrzymuje nawet do 200 godzin pracy. Możesz zapomnieć o częstym ładowaniu. Szybkie ładowanie przez USB-C to kolejna zaleta. Z wad bardzo lekka konstrukcja nie każdemu przypadnie do gustu. Niektórzy wolą cięższe myszy, a delikatniejsza budowa wymaga ostrożności. Mimo to szczerze polecam, świetny wybór zarówno dla graczy, jak i do codziennej pracy. Miałem okazję przetestować bezprzewodową myszkę gamingową ATACK i muszę przyznać, że bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Już od pierwszego użycia czuć różnicę dzięki ultralekkiej wadze, tylko 49 gramów. Mysz jest bardzo wygodna nawet podczas długich godzin pracy czy grania. Numer 2. ATACK. Bezprzewodowa myszka ATACK to opcja dla tych, którzy szukają wydajności, wygody i elastyczności do pracy, nauki i gamingu. Największą zaletą jest magnetyczna stacja ładująca. Wystarczy odłożyć myszkę, a zawsze będzie gotowa do użycia, bez obaw o rozładowanie podczas ważnej rozgrywki czy pracy. Ciekawym dodatkiem jest panel dotykowy do zmiany efektów podświetlenia. Łatwo spersonalizujesz swoje stanowisko. Łączność to kolejny mocny punkt. USB-C, odbiornik 2, Target lub Bluetooth. Jednym przyciskiem możesz przełączać się między urządzeniami, na przykład laptopem, komputerem stacjonarnym czy tabletem. Przełączniki Huano gwarantują długą żywotność, do 20 milionów kliknięć i eliminują problem podwójnych kliknięć. Minusy?
Niska waga i efektowne podświetlenie mogą nie każdemu odpowiadać, zwłaszcza jeśli ktoś woli cięższe lub bardziej stonowane urządzenia. Ciekawym dodatkiem jest panel dotykowy do zmiany efektów podświetlenia. Łatwo spersonalizujesz swoje stanowisko. Łączność to kolejny mocny punkt. USB-C, odbiornik 2, Target lub Bluetooth. Jednym przyciskiem możesz przełączać się między urządzeniami, np. laptopem, komputerem stacjonarnym czy tabletem. Przełączniki Huano gwarantują długą żywotność, do 20 milionów kliknięć. Numer 3. HX3. To myszka bezprzewodowa stawiająca na wszechstronność i wygodę, świetna do domu, pracy i gamingu. Ergonomiczna i lekka, pasuje zarówno do prawej, jak i lewej ręki. Nowoczesny wygląd, a podświetlenie RGB można dowolnie ustawić lub wyłączyć dla minimalistycznego efektu. Największy atut to potrójny tryb połączenia, kabel Bluetooth i odbiornik 2K 4 GHz. Dzięki temu obsłużysz laptopa, komputer, tablet, a nawet smartfon jednym kliknięciem, przełączając się między urządzeniami. Akumulator 650 mAh wytrzymuje wiele dni. Wydajność dostosowuje się do trybu. Przez kabel pełna moc, a bezprzewodowo wystarcza do codziennej pracy i casualowego grania. Obsługa makro to dodatkowy plus dla graczy czy osób używających wielu skrótów. Dla fanów super ciężkich myszek czy ekstremalnej personalizacji model może być zbyt prosty. To myszka bezprzewodowa stawiająca na wszechstronność i wygodę, świetna do domu, pracy i gamingu. Ergonomiczna i lekka, pasuje zarówno do prawej, jak i lewej ręki. Nowoczesny wygląd, a podświetlenie RGB można dowolnie ustawić lub wyłączyć dla minimalistycznego efektu. Największy atut to potrójny tryb połączenia, kabel Bluetooth i odbiornik 2K 4 GHz. Dzięki temu obsłużysz laptopa, komputer, tablet, a nawet smartfon jednym kliknięciem, przełączając się między urządzeniami. Akumulator 650 mAh wytrzymuje wiele dni. Wydajność dostosowuje się do trybu. Numer 4. TUAN. Bezprzewodowa myszka TUAN to praktyczna propozycja dla tych, którzy lubią oryginalność na swoim biurku. Design z motywem zwierząt z kreskówek od razu przyciąga wzrok, idealna dla osób, które cenią nietuzinkowe rozwiązania. Stabilne połączenie bezprzewodowe zapewnia płynne działanie podczas pracy i rozrywki. Myszka jest kompatybilna z każdym popularnym systemem operacyjnym. Kolorowe podświetlenie RGB można łatwo dostosować lub wyłączyć. Bateria litowo-polimerowa ładowana przez USB-C. Koniec z wymianą zwykłych baterii. Minus? Dla graczy esportowych lub do bardzo zaawansowanego gamingu to raczej model do pracy i domu niż na turnieje. Motyw kreskówkowy nie wszędzie się sprawdzi, ale w domu lub jako prezent super opcja.
To mysz dla osób, które cenią wygodę, prostotę i chcą wprowadzić trochę koloru do swojej codzienności. Stabilne połączenie bezprzewodowe zapewnia płynne działanie podczas pracy i rozrywki. Myszka jest kompatybilna z każdym popularnym systemem operacyjnym. Kolorowe podświetlenie RGB można łatwo dostosować lub wyłączyć. Bateria litowo-polimerowa ładowana przez USB-C. Koniec z wymianą zwykłych baterii. Dla graczy sportowych lub do bardzo zaawansowanego gamingu to raczej model do pracy i domu niż na turnieje. Stabilne połączenie bezprzewodowe zapewnia płynne działanie podczas pracy i rozrywki. Myszka jest kompatybilna z każdym popularnym systemem operacyjnym. Kolorowe podświetlenie RGB można łatwo dostosować lub wyłączyć. Bateria litowo-polimerowa ładowana przez USB-C. Koniec z wymianą zwykłych baterii. Dla graczy sportowych lub do bardzo zaawansowanego gamingu.